Partnerem odcinka jest Liocat. Link w opisie. Witam w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Koniec głosowania. Mamy dwa zwycięskie tematy. Pierwszy z nich, który omówimy dzisiaj, to Awatar znika na zawsze. Jak wyglądałby świat bez niego? Pod uwagę będę brał kilka scenariuszy, w tym gdyby od początku nie było awatara, gdyby awatar zginął w stanie i gdyby nie ingerował w żadne sprawy ludzi. Jesteście ciekawi, do jakich ciekawych wniosków dojdziemy? W takim wypadku zrób herbatkę godną Airo, usiądź wygodnie i zapraszam do oglądania. Tylko awatar, mistrz czterech żywiołów, jest w stanie zaprowadzić pokój. Tylko awatar stoi na straży pokoju na świecie. Tylko awatar jest łącznikiem ze światem duchów oraz ludzi. Ale czy na pewno? W końcu została nam przedstawiona pełna historia powstania awatara za sprawą Korry, która poznała historię pierwszego awatara, czyli Wana i ducha światła Rawy. To praktycznie przez nich ludzie zeszli z bezpiecznych grzbietów wielkich lwi żółwi, tworząc osobne narody, a tym samym zaczynając pierwsze większe konflikty. Już za życia Wana. Ten nie był w stanie w pełni zaprowadzić pokoju na świecie, co skutkowało kolejnymi wcieleniami awatara. Całość została nazwana cyklem awatara, który trwał wiele tysięcy lat. Co by było, gdyby Rawa nie przenosiła się do nowego ciała? Otóż tu zaczynają się bardzo ciekawe teorie. Pierwsza z nich mówi, że po prostu nic. Historia sama potoczyła się swoim tempem. Ludzie bez awatara rządziliby losem i nie polegali na pojedynczej jednostce. Cóż, coś w stylu naszego prawdziwego świata, gdzie historia zapamiętała wielu wielkich ludzi, czy to słabszych, czy to gorszych, mających wpływ na to, jak wyglądała sytuacja na globie. Do władzy dochodzili zawsze ludzie lepsi czy to gorsi i jakoś człowiek dawał radę w tym wszystkim przetrwać. Nie byłoby jednego wielkiego nadczłowieka, na którego ludzie mogliby zrzucić całą robotę, aby ten w jakiś sposób uprzątnął nieporządek, który sami zresztą stworzyli. Druga z nich za to jest troszkę mroczniejsza. Mówi o tym, że ludzie wybiliby się nawzajem, nie potrafiąc dojść nigdy do porozumienia. Bez awatara po prostu masowo wyrzynali się i albo wracali do epoki z kamienia łupanego, lub uciekali z powrotem na wielkie lwie żółwie, zaczynając izolować się i tworzyć cywilizację na nowo. No i trzecia teoria. Wygrałby jeden żywioł, jeden rodzaj ludzi, ta silniejsza nacja, zawsze bardziej zaawansowana technicznie lub posiadająca większą liczbę ludności.
Nie jest to możliwe? A co pokazuje nam historia mm-mm, ostatniego władcy wiatru? Przecież już jeden naród był niemal całkowicie wybity, to czemu nie mogło się to zdarzyć z pozostałymi? Czy w takim razie te wszystkie teorie, jakie przed chwilą wysnuliśmy, odwołują się do założonych z początku scenariuszy? Czy gdyby awatar umarł w stanie, to czy ludzi spotkałby smutny los? Otóż daliby radę, czy to lepiej, czy to gorzej. Znaleźliby liderów, kryjówki lub inne rozwiązania w podbramkowej sytuacji. Trzeba w tym miejscu wspomnieć też znany ruch o nazwie Czerwony Lotos, prowadzony przez Zahira. Zakładał on przecież, że świat nie potrzebuje awatara, a nawet iż byłby bez niego lepszy. Musimy się zastanowić, czy zdrowym jest podejście, w którym oddaje się tak wielkie sprawy jak stabilność, pokój i równowaga jednej jedynej jednostce, będącą jak wszyscy tylko człowiekiem. Racja, posiadającym większą moc, mogąc panować nad czterema żywiołami naraz, ale dalej zwykłym człowiekiem. Patrząc zresztą szerzej na całą fabułę legend Aanga, to mogliśmy zobaczyć, jak szybko spada wiara w zwycięstwo, gdy ludzie w tym świecie tracą nad sobą siłę, siłę stojącą na czele pokoju. Jak naród potrafiący uwierzyć w swoją siłę i pozbyć się postaci, jaką jest awatar, potrafił zdominować i niemal podbić cały świat. Czy nie lepiej właśnie, gdyby awatar zaczął ignorować sprawy ludzi? I tak gładko przechodzimy do ostatniego scenariusza. Co gdyby awatar został tylko obserwatorem tego, co się dzieje na świecie? Czy wtedy sama postać Strażnika Pokoju byłaby w ogóle potrzebna? Otóż nie. Bo po co? Historia sama wyłoniłaby zwycięzców. Wygrałby silniejszy i scenariusz z jednym dominantem zawsze się sprawdził. Jednak jest jak jest. Całe piękno, jak i spójność świata czterech narodów opiera się właśnie na figurze awatara. Figurze na tyle ważnej i ciekawej, iż chce się obserwować jego poczynania. Podsumowując, bez awatara świat zostałby zdominowany przez jeden naród. Ludzie znaleźliby w końcu sami kompromis lub po prostu wyginęliby. Osobiście stawiam na teorię pierwszą. No i to by było na tyle. A ty jak sądzisz? Co by się stało z tym światem bez awatara? Zagłada? Inne rozwiązanie? Pisz! Z chęcią przypnę serduszko wszystkim wypowiedziom na ten temat. Zapraszam też do głosowania w następnej ankiecie, do której znajdziesz link w opisie. No i ja się z wami w takim razie żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku z Kronik Awatara. Na razie!
Losowa ciekawostka czeka tu na ciebie jak zwykle. Twórcy zamierzali umieścić w legendzie Aanga odcinek o przeszłości Iroh, jednak uznali, iż tajemnicza otoczka towarzysząca tej postaci idealnie do niej pasuje.